O pierwszych dwudziestu sześciu latach historii Doktora Who opowiedzieliśmy Wam już w pierwszym odcinku, więc czas na nowożytną historię serialu. W lata dziewięćdziesiąte B B C weszło bez Doktora Who na antenie, a fani powoli tracili jakąkolwiek nadzieję na reaktywację serii. Tymczasem brytyjski producent Philip Segal próbował ożywić produkcję w U S A. Przez jakiś czas filmową wersją Doktora Who interesował się nawet Steven Spielberg. Starania Segala doprowadziły w końcu do powstania filmu telewizyjnego wyprodukowanego przez stację Fox. Jego sukces mógł dać zielone światło serialowi. W roli nowej, ósmej inkarnacji Doktora po raz pierwszy i ostatni wystąpił Paul McGann, choć propozycję wcielenia się w Doktora dostali między innymi Eric Idle i Michael Palin z Monty Pythona, a także Christopher Eccleston i Peter Capaldi. Film zadebiutował w maju dziewięćdziesiątego szóstego roku, ale w U S A obejrzało go tylko pięć przecinek sześć miliona widzów, grzebiąc wszelkie nadzieje na kontynuację. Aż do dwa tysiące piątego roku Doktor żył już tylko na łamach komiksów, książek i słuchowisk radiowych. Film przyniósł jednak jedną dużą zmianę. Doktor po raz pierwszy pocałował w nim kobietę. Ponieważ w klasycznych seriach romanse były zakazane, ósmy Doktor przełamał tym samym tabu, z którym kolejne inkarnacje nie miały już żadnych problemów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku B B C, mimo protestów Metropolitan Police, zastrzegło znak towarowy niebieskiej budki policyjnej ARDIS. W dwa tysiące drugim roku brytyjskie biuro patentowe rozstrzygnęło spór na korzyść stacji. Rok później B B C udało się wreszcie znaleźć środki na reaktywację serialu. Doctor Who powrócił dwudziestego szóstego marca dwa tysiące piątego roku odcinkiem Rose z Christopherem Ecclestonem w roli dziewiątego Doktora i Russellem T. Daviesem w charakterze showrunnera. Nowy sezon miał całkiem nową formułę i składał się z trzynastu czterdziestopięciominutowych odcinków. Nowy Doktor miał być typem fajnego gościa, z którym młodzi widzowie chcieliby się zaprzyjaźnić. Zrezygnowano z udziwnionych strojów i kapeluszy na rzecz skórzanej kurtki i krótkich włosów. Fabularnie reaktywacja Doktora Who miała być bezpośrednią kontynuacją klasycznych serii. Ponieważ twórcom zależało na nowych fanach, mitologia została okrojona i z czasem dodawano kolejne jej elementy. B B C wprowadziło też nową numerację sezonów, zaczynając od numeru jeden. Fani tak bardzo nie mogli doczekać się powrotu Doktora, że jeszcze przed emisją pierwszego odcinka próbowali go wykraść. Żeby ich zmylić, pracownicy B B C mieli schować taśmę w pudełku z napisem Torchwood. Podobno właśnie to wydarzenie zainspirowało w dwa tysiące szóstym roku Russella T. Daviesa przy nadawaniu tytułu spin-offowi Doktora Who. Ostatecznie nie udało się całkowicie uchronić serialu przed piratami i niedokończony jeszcze odcinek Rose wyciekł do sieci na trzy tygodnie przed oficjalną premierą. Pierwszy odcinek nowego Doktora Who przyciągnął niemal jedenaście milionów widzów i już cztery dni później B B C zamówiło drugi sezon. Mimo to Eccleston ogłosił odejście z serialu. To otworzyło drzwi dziesiątemu Doktorowi, w którego na trzy serie i dziewięć odcinków specjalnych wcielił się David Tennant. Wybrany ulubionym doktorem Brytyjczyków w plebiscycie magazynu Radio Times, wyprzedził nawet uwielbianego przez wszystkich Toma Bakera.
Radził sobie tak dobrze, że w momencie, kiedy zdecydował się odejść z serialu, B B C rozważało zawieszenie produkcji. Na giełdzie nazwisk do roli jedenastego doktora znaleźli się między innymi David Morrissey, Daniel Radcliffe, a nawet Catherine Zeta-Jones. Ostatecznie wybrano dwudziestosześcioletniego Matta Smitha, co zbiegło się ze zmianą na stanowisku showrunnera serii. Russell T. Davies ustąpił miejsca scenarzyście Stevenowi Moffatowi od dwa tysiące piątego roku związanemu z serialem. Doctor Who w wydaniu Moffata stał się znacznie bardziej mroczny, a fabuła pogmatwana. Jedenasty Doktor przetrwał trzy sezony i siedem odcinków specjalnych. Od dwa tysiące trzynastego roku w dwunastego już Doktora wciela się pięćdziesięciopięcioletni Peter Capaldi. Jak mówi Moffat, wybrano go, by stworzyć większy kontrast między kolejnymi doktorami. Sam Capaldi wcześniej dwukrotnie grał epizody w Doctor Who, a do roli doktora zachował swój szkocki akcent, przez co część widzów podobno nie rozumie, co mówi. Z okazji pięćdziesięciolecia Doktora Who na liście doktorów pojawił się jeszcze jeden, grany przez Johna Hurta. W dwa tysiące szóstym i dwa tysiące siódmym roku na antenie B B C zadebiutowały dwa spin-offy serii, Torchwood oraz The Sarah Jane Adventures. Trzeci, zatytułowany Rose Tyler Earth Defense, nie powstał tylko dlatego, że grająca Rose Billie Piper nie była zainteresowana powrotem do roli. Jak mówi Steven Spielberg, Doctor Who to kwintesencja brytyjskości i popkulturowy fenomen, który trwa od przeszło pięćdziesięciu lat. To dzięki niemu wypłynął nieznany wówczas jeszcze scenarzysta Douglas Adams, autor Autostopem przez Galaktykę. To do niego scenariusze pisze obecnie Neil Gaiman, a wielkim fanem jest Stephen Hawking. W końcu Doctor Who to najdłużej kontynuowany serial sci-fi w historii telewizji, a drugiego takiego nie było, nie ma i prawdopodobnie nie będzie. Jeśli podobał Wam się odcinek, zawsze możecie dać nam lajka, a pierwszą część naszej opowieści o Doktorze Who znajdziecie tutaj.